Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej poinformowała, że na terenie i w pobliżu kontrolowanej przez rosyjskie wojska Zaporoskiej Elektrowni Atomowej na południu Ukrainy doszło w sobotę wieczorem i w niedzielę rano do silnych wybuchów. Eksperci agencji oddelegowani do elektrowni powiadomili, że na miejscu rano słychać było kilkanaście eksplozji. Niektóre wybuchy eksperci widzieli z okien. Według Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej odnotowano ostrzały w pobliżu elektrowni na terenie obiektu. Wybuchów miało być ponad tuzin i miały być spowodowane ostrzałem i uszkodzeniem niektórych budynków, systemów i sprzętu, ale jak dotąd żaden nie ma krytycznego znaczenia dla bezpieczeństwa jądrowego. Rosyjskie wojsko 12 razy trafiło w obiekty infrastruktury na terenie Zaporoskiej Elektrowni Atomowej, poinformował ukraiński koncern Enerhoatom. Miejsce i charakter uszkodzeń świadczą o tym, że rosyjscy żołnierze celowali w infrastrukturę, która jest konieczna do włączenia piątego i szóstego bloku energetycznego oraz przywrócenia produkcji energii na potrzeby Ukrainy, podkreślił koncern. Władimir Putin utracił zdolności do wielkich operacji zaczepnych. Jego strategia zakłada teraz niszczenie infrastruktury krytycznej i umęczenie ludności cywilnej.
Putin w tej chwili utracił zdolności do prowadzenia jakichś większych operacji zaczepnych. Zrezygnował z Chersonia, ponieważ ten kierunek odesski jest teraz całkowicie nierealny. Próbuje jeszcze uzyskać jakieś zdobycze w obwodzie ługańskim, donieckim, no ale tak naprawdę to jego marzeniem jest to, żeby te tereny, które przechwycił, zatrzymać, zamrozić konflikt i wygrać dla siebie czas, który pozwoli mu odbudować zdolności bojowe i planować kolejne operacje. Strategia skoku na Ukrainę i połknięcia jej w całości, ona przegrała definitywnie, to Putin zdaje sobie z tego sprawę, ale nie zrezygnował z takiego odcinania Ukrainy jak to salami, czyli najpierw Krym, teraz lądowe połączenie z Krymem, bo to w tej chwili posiada, i jakieś zdobycze dodatkowo w obwodzie ługańskim, donieckim. Pewnie też przy wsparciu niektórych konformistów z Europy Zachodniej, którzy głoszą wspaniałe wartości, prowadzi wojnę propagandową po to, żeby udawać gołąbka pokoju, mówić o tym rozejmie, a w istocie tak naprawdę przygotowywać kolejną wojnę.
Barbarzyńskimi atakami na infrastrukturę krytyczną i ludność cywilną Ukrainy Putin najwyraźniej chce wzmacniać siły chcące szybko zakończyć lub przynajmniej zamrozić wojnę. Gdyby ten plan się udał Putinowi, zapewne miałby czas na odnowienie swoich sił, aby zadać ostateczny cios.
Więc w interesie Rzeczpospolitej państw Międzymorza jest dokończenie Rosji. Rozegranie tej wojny tak, żeby Rosja przegrała i rozpadła się, tak jak często się rozpadała w historii po przegranych wojnach albo gdy zaczynała się rozpadać. To jest w interesie państwa polskiego. Absolutnie nie jest to w interesie Niemiec i Francji.
I można dyskutować, jak daleko jest to w interesie Stanów Zjednoczonych. I tu musimy zgrać naszą politykę zagraniczną z siłą amerykańską, bo Ukraina się utrzymuje w dużej mierze dzięki amerykańskiej sile. Sile dostaw, sile pieniędzy, sile instytucji, prawda? Sile groźby odstraszania nuklearnego, jednakże Rosjanie nie bombardują nam Rzeszowa, Jesionki, bo się boją amerykańskiej odpowiedzi nuklearnej.
Z punktu widzenia Ukrainy ważne jest, aby w każdym wymiarze nasze państwa w tą wojnę angażować. Z polskiego punktu widzenia i z natowskiego punktu widzenia my jesteśmy teraz w bardzo wygodnej sytuacji, ponieważ z jednej strony pomagamy w tej wojnie, osłabiamy państwo, które jest, jakby na to nie patrzeć, naszym wrogiem. I państwem, który jeżeli nie walczyłby na Ukrainie, to robiłby wszystko, żeby osłabiać wschodnią flankę NATO, w tym Polskę. Więc jakby rękoma Ukrainy walczymy też naszą wojnę, ale równocześnie siedzimy w fotelu w Warszawie i nie musimy ponosić tej najcięższej ceny tej wojny, czyli ceny krwi. I z naszego punktu widzenia oczywiście pełne wejście czy eskalacja tej wojny w taki sposób, że państwa natowskie musiały zadeklarować się stroną tej wojny, no jest bardzo niekorzystne, bo wymagałoby od nas działań być może nawet bezpośrednich wojskowych, ale też ograniczałoby nam takie właśnie działania zza pleców, no przepraszam, że tak mówię, Ukrainy. Więc tu widzieliśmy, że te narracje i te interesy się rozchodziły, ale my nawzajem rozumiemy, dlaczego one się rozeszły. One nie rozeszły się dlatego, że mamy inne poglądy co do słuszności walki Ukraińców czy zła rosyjskiego, tylko że po prostu w tym momencie Polska uważa, państwa natowskie uważają, że jesteśmy dużo bardziej skuteczni, jednak nie będąc bezpośrednią stroną tej wojny, a Rosja tylko w jakimś stopniu na to czeka, przynajmniej propagandowo na to czeka, bo wtedy łatwiej jest społeczeństwu powiedzieć rosyjskiemu, widzicie, cały czas wam mówiliśmy, że to nie walczymy wcale z Ukrainą, tylko że tak naprawdę agresorami tutaj to są państwa natowskie, które chcą nas zniszczyć.
Trzeba jasno sobie powiedzieć, że gdyby cały Zachód w pełni zaangażował się w tę wojnę, to Rosja nie miałaby szans na wygraną, ponieważ przewaga militarna i technologiczna jest ogromna na korzyść Zachodu. Jednak demony strachu przed zagładą nuklearną są tak potężne, że nie ma mowy o działaniu z pełną mocą na rzecz zakończenia wojny. Ale zauważyć trzeba, że prowadzone są inne działania mające na celu pokonanie lub przynajmniej solidne osłabienie Rosji, która już jest potraktowana ostracyzmem przez większość społeczności międzynarodowej. Szczególnym tego przykładem było spotkanie członków grupy G20.
Oczywiście Rosja na G20 została totalnie upokorzona i izolowana. Absolutnie tego wszyscy oczekiwali, my też tego oczekiwaliśmy i to Rosja po tym G20 zrozumiała, jakie jest jej miejsce. W zasadzie szuka sobie Rosja teraz miejsca w tym wszystkim, żeby wyjść z tej opresji. I to nie chodzi teraz o wygraną wojnę.
Tylko chodzi o to, żeby się uratować z tej opresji. Rosjanie myślą o tym, jaką cenę będą musieli za to zapłacić. Sam fakt, że już w tej chwili Amerykanie rozmawiają z Chińczykami, świadczy o tym, że jest postęp, skoro o tym mówią, że rozmawiają ze sobą, czyli za kulisami są prowadzone bardzo dynamiczne rozmowy, które mają ułożyć rozwiązanie tego problemu. I tu ani Zełenski, ani Putin pewnie nie będą mieli nic do powiedzenia, bo będą musieli przyjąć warunki tych, którzy jednych i drugich w jakiś tam sposób wspierają. A od amerykańskiej pomocy zależy to, czy Zełenski będzie mógł kontynuować wojnę, czy jej nie będzie mógł kontynuować. Więc będzie musiał pewnym sugestiom Waszyngtonu ulec. Jakiej my nie wiemy. Natomiast faktem jest, że rozmowy się toczą, toczyć się będą i na pewno one zmierzają do tego, żeby ułożyć chociażby zawieszenie broni. Czy ono będzie, trudno powiedzieć, natomiast na pewno w najbliższej perspektywie na to się nie zanosi, ale sam fakt, że rozmawiają ze sobą, świadczy o tym, że jest wola z obu stron, żeby się dogadać. Oczywiście obie strony wobec siebie muszą ustąpić, Amerykanie Chińczykom, Chińczycy Amerykanom w ich celach strategicznych. My nie znamy tych kulisów rozmów, natomiast jedni i drudzy będą zmuszali swoich wspieranych Putina przez Chiny i Zełenskiego przez Stany Zjednoczone do tego, żeby zawiesili broń i przystąpili do rozmów pokojowych. Oczywiście ufam, że Amerykanie nie pozwolą na to, żeby podobnie jak w 2014 roku Ukrainę upokorzyć. Dla mnie sprawą bezdyskusyjną jest wyzwolenie Ukrainy i kwestią tylko dyskusyjną może być kwestia Krymu, ale to już siebie, to uzgodni ze sobą Wielka Dwójka, być może w Jałcie.